17 sierpnia w Nienaszowie odbyły się dożynki powiatowe. Barwny korowód dożynkowy udał się na stadion sportowy. Podczas prezentacji 13 wieńców można było podziwiać efekty misternej pracy każdej z grup, a także stroje ludowe. Rozpoczęcia dożynek dokonali starosta jasielski Adam Pawluś i wójt gminy Nowy Żmigród Grzegorz Bara. Obrzęd dożynkowy wykonał zespół Trzcinicoki. Przekazano chleb dożynkowy na ręce gospodarzy dożynek. Tradycyjnie odbyło się uroczyste krojenie chleba wypieczonego z tegorocznej mąki i częstowanie uczestników dożynek.
Znalazłam szczęście, znalazłam miłość, bo mam już chłopca miłego. I co dzień będę bardzo go kochać, bo żyć nie mogę bez niego. I co dzień będę bardzo go kochać, bo żyć nie mogę bez niego.
Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, bo spotykamy się tutaj, aby dziękować Bogu i sobie nawzajem za trud całorocznej pracy na roli, za zbiory, które są owocem ziemi i ludzkich rąk. Rolnik wie najlepiej, co znaczy czekać cierpliwie, ufać w siły natury, a czasem walczyć z jej kaprysami. To właśnie wy, drodzy rolnicy, jesteście strażnikami naszej tradycji i gwarantami bezpieczeństwa żywnościowego. Życzymy zdrowia i pomyślności w każdej Państwa rodzinie.
Witam z wielką radością na tym święcie plonów w dożynkach powiatowych w Nienaszowie. Dziękuję za Wasze przybycie i wspólne uczczenie trudu rolniczej pracy.
Pośród wioski wędrujemy i ze sobą plon niesiemy. Złożymy go gospodarzom, którzy nas opieką darzą. Hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, którzy darzą. Hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, hop, siup, tralala, którzy darzą. Dziwują się wszyscy Ludzie, co to za gromada idzie, a tu trzcinicka kapela dzisiaj wszystkich rozwesela.
W tym wyjątkowym dniu chcę z całego serca podziękować wszystkim, którzy żyją z ziemi i dla ziemi. Wasza codzienna praca, nierzadko cicha, niezauważona, jest fundamentem naszego bezpieczeństwa, naszej codzienności, naszej przyszłości. Mieszkańcy terenów wiejskich na co dzień borykają się z różnymi trudnościami. Każdy dzień ich pracy jest inny, pełen niespodzianek i trudów, bowiem uprawa ziemi to nie tylko zasiew i zbiór plonów, a także ciągła troska o ich kondycję oraz zmaganie się z nieprzewidywalnymi warunkami pogodowymi czy niszczącą plony dziką zwierzyną. Życzę, by wykonywana praca przynosiła Wam radość i satysfakcję, a uzyskane plony były zawsze obfite.
Trzeba podziękować Panu Bogu też za pogodę, że pięknie dopisała, że możemy dzisiaj wspólnie świętować. Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu wójtowi wraz z pracownikami GOK-u, którzy najbardziej się tutaj angażowali, bo wymagało to wiele pracy takiej organizacyjnej, duży wkład finansowy w pomocy organizacji tych dożynek. Także Grzegorz, panie wójcie, bardzo serdecznie ci dziękuję, że dzisiaj w tak pięknych okolicznościach możemy świętować.
Tutaj dzisiaj jest ogromne święto. Święto, które jest wspaniałą tradycją. Rolnicy, dziękujemy Wam za to, bo ciężka praca i ten chleb, który tutaj dzisiaj przynieśliście i te piękne brogi świadczą o tym, jak nasza polska tradycja, nasze Podkarpacie jest wielkie.
5 lat pracowałem w Parlamencie Europejskim w Brukseli i proszę sobie wyobrazić, że tam nie ma takich pięknych, wspaniałych tradycji dożynkowych, jakie mamy tutaj. I my często jako Polacy nie doceniamy tego, że mamy taką piękną tradycję, takie piękne obyczaje i powinniśmy być z tego naprawdę bardzo dumni.
Ja chyląc czoła przed Państwem, którzy przygotowaliście tak cudowne wieńce, chciałem życzyć nam wszystkim, aby na naszych stołach nigdy nie zabrakło chleba.
Plon niesiemy plon, gospodarza dom. Plon niesiemy plon, gospodarza dom. Żeby dobrze plonowało polsko Orcy skopy dało, plon niesiemy plon gospodarza dom.
Dziś w naszej powiecie świętujemy dożynki. Będą świeże chleby i pachnące szynki. I plony przeróżne, które ziemia dała. Będzie hucznie świętować ôkolica cało. Kapela Trzcińcoki tyż dzisiej świyntuje i ôbrzynd dożynkowy wōm zaprezentuje.
Ôd Żmigroda wielko burza, pan starosta niby róża, niby róża i lilija, po urzędzie się uwija.
Żniwa ukończone.
Dla każdego chłopa nie została w polu ani jedna kopa. Wszystkich na dożynkach serdecznie witamy. Wszystkich na dożynkach serdecznie witamy.
Pozwólcie nam przywitać starostę naszego.
Starostę naszego, jakie by to były dożynki bez niego.
Pozwólcie nam przywitać wójta Żmigrodzkiego.
Jakie by to były dożynki bez niego. Jakie by to były dożynki bez niego.
Niechaj wōm szczęście zowdy sprzyjo, bo przyszła tu do wos cało kumpanijo. Przysła chmurecka, czorno, nie biało. Przysła gromada wielko, nie mało. Zaścielej, gospodorzu, stoły i ławy, a nie żałuj w dożynki skoczne zabawy. Wyprow nōm, gospodarzu, ôkrężne, bo ci niesiemy dary potężne. Tyn wiōnecek z kłosów zwity, jak kamiyń złotem poszyty, kaliną, kwiŏtkami zdobiōny, pradziadōm naszym przeznacōny. Tyn ci wiōnecek dajemy, zdrowia i szczęścia winszujemy.
Miły gospodarzu, wychodź na dziedziniec, bo my ci przynieśli piękniusieńki wieniec. Gospodarzu gminy, otwierajże wrota, niesiemy ci wieniec ze szczerego złota.
Gospodarzu miły, proszę się nie gniewać, bo to na dożynkach różne można śpiewać. Niesiemy plon w jegomości dom, a żeby się plonowało i sto porcji wydawało jegomości plon. A żeby się plonowało i sto porcji wydawało jegomości plon. Mom wieniec mom, komu go dom? Mom wieniec przeliczny, nasz jegomość prześliczny, tak mu go dom.
Spracowanŏ rynka rolnika ze szczodrą się ręką Bożą spotyka. Ileż na mały, corny kęs chleba Bożego błogosławieństwa potrzeba.
Dajemy wam plon, a z nim szczęście w dom.
Panie starosto, panie wójcie, przyjmijcie ten chleb od mieszkańców powiatu jasielskiego.
Oznajmiamy, że w powiecie jasielskim chleb mamy.
Dziękujemy za piękny obrzęd dożynkowy. Cieszymy się, że po raz kolejny jesteście w gościnnej gminie Nowy Żmigród.
Dyplomy i upominki otrzymały wszystkie grupy wieńcowe. Po części oficjalnej nie brakowało atrakcji muzycznych w ramach Lata z kulturą powiatu jasielskiego. Wystąpił też zespół wokalny działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Nowym Żmigrodzie. Gospodarze dożynek wręczyli upominki wszystkim występującym zespołom.
W Nienaszowie spotyka się tradycja z nowoczesnością. Chcemy wyrazić Panu Bogu wdzięczność za obfite plony. Chcemy dziękować rolnikom za ich trud, Za ich pracę, za to, że z owocami tej ziemi dzielą się z nami, że dzięki ich pracy rolników czujemy się bezpieczni. Będziemy dbać i dzielić ten bochen chleba sprawiedliwie, tak aby starczyło dla wszystkich w powiecie i w naszej ojczyźnie Polsce.
Ładne, ładne, nie wszystkie czarne. Zaostrzyć ramieniem, ramieniem, najlepiej znana kosą, niesiemy wieniec z włosów pleciony, żeby rolnika docenić, choć nie dożynki dalej obchodzić, by woli ojców nie zmienić. Nadeszła ciemna noc, na drzewie słowik zaśpiewał, dźwięczny jego głos przez miasta wioski przeleciał. Zaśpiewał szumny las, zaśpiewał cały świat. Piosenkę, co nucił słowik, piosenkę z dawnych lat. Po dolinie, hej, po lesie, wielkowieńskie wioski, wiaterkiem się. Wielkowieńskie wioski, wielkowieńskie nowiny, jak chłopak chodził do dziewczyny. Wielkowieńskie wioski, wielkowieńskie nowiny, jak chłopak chodził do dziewczyny. Będziemy se razem całą noc już śpiewać. Dziś się nie będziemy, dziś się nie będziemy, mamy już omawiać.
Podczas dożynek zagrali zbóje. Gwiazdą wieczoru była Anna Wyszkoni.
Trwają dożynki powiatu jasielskiego. W tym roku my jako gmina Nowy Żmigród jesteśmy współorganizatorem. Bardzo z tego powodu się cieszę. Pięknym elementem również dzisiejszego święta jest prezentacja wieńców dożynkowych, które są zaprezentowane przez wszystkie samorządy powiatu jasielskiego, przez chór Cecylianum z Osobnicy oraz DPS w Foluszu. Bardzo misternie przygotowane plony, które tak naprawdę są odwiedzane przez wielu ludzi, robione są zdjęcia, no coś pięknego. Także bardzo się z tego powodu cieszymy i cieszymy się również, że możemy być współorganizatorem dożynek powiatowych.